Mamy swojego przedstawiciela w tym komitecie. Jeżeli chodzi o sieroce, pani profesor Bagińska, ona jest lekarzem w Centrum Zdrowia Dziecka i od wielu lat jest członkiem, to nie jest nowy członek, od wielu lat jest członkiem i działa w tym komitecie. Także lek sierocy to jest tylko i wyłącznie procedura centralna. Słucham pana.
Kłaniam się, bardzo interesujące wystąpienie. Miałem przyjemność rozmowy z panią przed utworzeniem urzędu jeszcze, prawda, w tym czasie reform. Proszę wybaczyć, że posłużę się pani wypowiedzią tutaj, ale podniosę na tym przykładzie chyba rzecz szerszą, mianowicie dbałość o język polski. Otóż jasną jest rzeczą, że jeśli powstają pojęcia pierwotne w obcych językach, powinniśmy dobrze panować nad tymi terminami oryginalnymi, co nie oznacza, że w tekstach polskich nie powinniśmy pisać znaczenia polskiego. Jest to bardzo trudny wysiłek przerastający możliwości pojedynczych osób, takich jak na przykład pani w swoim dziale. To jest, powiedziałbym, niedomaganie Komisji Języka Polskiego, <laughs> prawda, i w Akademii Nauk, ale każdy powinien się na każdym szczeblu o to starać. Wobec tego tych parę nazw, które pani tutaj <laughs> przytoczyła, jednak mają odpowiedniki polskie i po polsku powiedziane w nawiasie z oryginalnym znaczeniem, bo trzeba panować dwujęzycznie. Oczywiście nad tym już dzisiaj byłoby to możliwym zabiegiem. Zresztą wspominałem <laughs> pani wówczas o rozmowie, ale nie dziwię się, że jeszcze czasu nie było na to. Niemniej na tym przykładzie chciałem tu podnieść problem bardzo poważny, bo niszczymy język polski. Niszczymy kompletnie ci, którzy poznają język polski poprzez działanie, bo niestety nie przez edukację dobrą, uczą się fatalnego języka, który nie wiadomo jakim jest. W związku z tym na tym przykładzie jeszcze raz <laughs> ponawiam, prawda, tę prośbę, żeby tam parę rzeczy poprawić.
Ja zgadzam się z panem w 100%. Tak, tak. Dziękuję za feedback, zgadzam się.
Tak.
<laughs> Natomiast pani Izabela uświadomiła mi, że państwo wszystko wiecie, więc ja myślałam, że ja tutaj przyjdę i tylko po prostu przypomnę o tej procedurze centralnej. Stąd, prawda, bez tłumaczeń, ale oczywiście wezmę to sobie głęboko do serca i się poprawię na raz następny, będzie już lepiej. <laughs> Dziękuję.
Marek Wojnarowski, Centrum Zdrowia Dziecka. Pani przedstawiała stanowisko Urzędu Rejestracji od strony procedury centralnej, ale my mamy pracować z lekami innowacyjnymi, o których wiemy niewiele. Czy nasze kontakty z Pani urzędem to będą tylko i wyłącznie kontakty z Pani przedstawicielstwem, z Pani urzędem, czy również z Centralną Ewidencją Badań Klinicznych?
To znaczy, jeżeli chodzi o urząd, my oczywiście mamy bardzo dużo komórek organizacyjnych i tutaj chciałam Państwu powiedzieć, że do tej pory w statucie Urzędu Rejestracji nie mamy scientific advice, czyli tego doradztwa naukowego, które mają inne agencje rejestracyjne, nie wszystkie, ale mają i również ma to Europejska Agencja Leków. Ponieważ my jesteśmy jednostką budżetową, musimy, prawda, wypełniać misję urzędu tak, jak mamy napisane w statucie, my nie możemy takiego doradztwa Państwu udzielać. Niemniej jednak zachęcam Państwa do pisania do prezesa urzędu. My mamy bardzo prężnie działający również departament prawny. Jeżeli chodzi o medycynę innowacyjną, o leki innowacyjne, są to tematy, aspekty bardzo trudne. Ja zdaję sobie również z tego sprawę, że wykładnia prawa może być różnie interpretowana. Więc jeżeli chodzi o sprawy typowo regulatorowe, to nasza opinia na pewno może być wiążąca, taka wydana opinia. Ja wiem, że firmy wpiszą bo czasami też to przechodzi przez Wydział Koordynacji Procedury Scentralizowanej, więc ja widzę, jakie są to pytania. Bardzo często są to pytania, które delikatnie, prawda, zahaczają o merytorykę również. Organizujemy spotkania firmom, przyjeżdżają do nas firmy z całego świata, które przedstawiają swoje portfolio. To jest również taka zachęta do tego, żeby jakieś informacje od urzędników wyciągnąć. Także no tutaj też również zachęcam o to, żeby no pisać do prezesa urzędu takie prośby. Jeżeli przyjeżdżają do nas firmy z całego świata, dlaczego nie polskie firmy? Także natomiast jeżeli chodzi o takie typowe doradztwo naukowe, niestety na chwilę obecną jeszcze tego nie mamy w swoim statucie.
Ale to w takim razie może ja nieprecyzyjnie sformułowałem pytanie.
Bo moje pytanie jest takie, czy leki, które będziemy zgłaszali do programu Innomed, możemy badać bez rejestracji w Centralnej Ewidencji Badań Klinicznych?
A, pyta pan o badania kliniczne.
No nie bardzo sobie wyobrażam pracę nad innowacyjnym lekiem bez badań klinicznych.
Mhm. Nie, proszę pana, jeżeli chodzi, powiem panu tak, jeżeli chodzi o badania kliniczne i mamy badany produkt leczniczy według definicji zawartej w ustawie Prawo farmaceutyczne i nie jest to eksperyment medyczny, który ratuje życie pacjenta, to musi być wpis do Centralnej Ewidencji Badania Klinicznego, musi być zgoda prezesa urzędu na prowadzenie badania klinicznego. Proszę pamiętać, że to są badania, prawda, na ludziach, na pacjentach. To my stoimy na straży tego, żeby im nie zrobić krzywdy. Więc jeżeli chodzi o badania kliniczne, na pewno będzie musiała być zgoda prezesa urzędu.
A czy w takim razie jakieś leki, o których mówimy tutaj, innowacyjne, mogą być badane w inny sposób?
Nie. Proces rejestracji produktu leczniczego zakłada różne fazy.
No nie.
Jedną z nich są badania kliniczne. Nie można zarejestrować leku bez badań klinicznych.
Ja myślę, że my jesteśmy świadkami narodzin tej dziedziny w Polsce, dlatego że praktycznie medycyna innowacyjna u nas nie istnieje. Żadnych produktów w fazach badań klinicznych, może poza moimi nie mamy. Wszystko jest bardzo, bardzo na wczesnych etapach. Ja pamiętam, myśmy w swoim czasie zasięgali doradztwa naukowego w agencji, która się nazywa Narodowy Instytut Standardów Medycznych pod Londynem. To jest agencja, która w zasadzie ocenia dla EMEI złożone projekty, ale to były spotkania nieformalne, nie prowadzące do niczego. Te doradztwo w samej EMEI jest obowiązkowe. Bez tego w ogóle nie ma mowy o rozpoczęciu badań klinicznych. Wszystkie protokoły badań muszą być ustalane. Pani przed chwilą wspomniała o eksperymencie medycznym. Eksperyment medyczny to jest badanie kliniczne. To, co pani mówiła, to jest eksperyment leczniczy.
Ale ja powiedziałam w momencie, kiedy tak, leczniczy, ale tak, kiedy ratuje życie.
Leczniczy.
Chociażby ostatni przykład, przeszczep twarzy.
Czy teraz również jest czas na zadawanie pytań niekoniecznie do urzędu? Tak? To chciałabym się również dowiedzieć, uściślić, jeśli chodzi o program Innomed i o wymogi formalne, o wnioskodawcę. Jest tam wymóg, że przedsiębiorstwo, bądź co najmniej jedno przedsiębiorstwo musi być członkiem Polskiej Platformy. Rozumiem, że tutaj chodzi o członkostwo, a nie o bycie sygnatariuszem, czyli to nie jest wymóg ograniczony do tej listy 20 firm, tak?
Tak, według regulaminu należy być członkiem.
Członkiem. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś różnice w wysokości dofinansowania dla przedsiębiorstwa będącego i nie będącego członkiem Platformy?
Wytyczne dotyczą wkładu pieniężnego, tak, że członek Platformy zadeklarował się, że wniesie wyższy wkład pieniężny i to też jest częściowo zapisane w regulaminie. Natomiast różnice co do progów dofinansowań są określone odrębnymi przepisami i częściowo się znajdują w naszym regulaminie. Prawda, że w zależności od wielkości przedsiębiorstwa mamy różne progi dofinansowań w zależności od tego, jakie badania prowadzimy. Tak więc w naszym regulaminie to się znajduje. Jakby część finansowa, taka stricte finansowa, jest w naszej drugiej części, to też są prezentacje działu finansowego. Więc jakby bardziej szczegółowe pytania to proszę, ale jeżeli są do części regulaminowej, to poproszę.
Tak, tak. Czyli jeżeli jest się członkiem Platformy, to jest wymóg minimalnego 20% wkładu własnego pieniężnego, a jak się nie jest członkiem, to nie ma tego wymogu. I może być wkład rzeczowy.
Tak.
Mhm, dobrze. I ostatnie moje pytanie to czy można się ubiegać z Innomedu tylko o dofinansowanie fazy B?
Tak.
Tak, dziękuję.
Dlatego regulamin nie zabrania finansowania jednej bądź drugiej fazy oddzielnie.
Michał Nowicki, Uniwersytet Medyczny w Poznaniu. Mam pytanie, w tej chwili ta polska platforma ilu zawiera, oprócz sygnatariuszy, ilu jest jeszcze członków łącznie?
Wie pan, no nie byłem przygotowany na takie pytanie, ale według mnie myśmy szukali wszystkich. W czasie, kiedy budowaliśmy Innomed, cały czas szukaliśmy wszystkich zainteresowanych, wszystkie przedsiębiorstwa zainteresowane badaniami i rozwojem.
Mhm.
Nam się udało namierzyć tych 20, może tam 22 podmioty, bo ktoś tam przy podpisywaniu uczestniczył. I to wszystko, co było do tej pory. Teraz, kiedy powstał Innomed, doszły mnie głosy, że jest tych firm więcej, ale przedtem nikogo nie można było znaleźć. My coś z tym zrobimy.
I
Ja się zwrócę z prośbą do tych wszystkich członków Platformy, co zrobić, czy może nie zrobić jakiegoś przyspieszonego, nie wiem, przyjmowania, przeanalizowania sytuacji, jak ona teraz wygląda. To zrobię to w najbliższych dniach.
Wiem, moje pytanie jest podyktowane tym, dlatego że była informacja o tym, że każdy przedsiębiorca może maksymalnie złożyć dwa wnioski. Wniosek maksymalnie to jest 10 milionów złotych.
No.
Gdyby to było tylko tych 20 sygnatariuszy, to praktycznie wszystkie wnioski są finansowane. Teoretycznie zakładając pulę.
No nie, no nie, to pan źle liczy, bo 20 razy 2 jest 40. 40 razy 10 jest 400. Koniec, to nie, no tak, źle pomylił się pan.
Aha, no tak, racja.
Henryk Jaremek, firma Braster. Mam takie pytanie, ponieważ z regulaminu, jak i z dzisiejszego wystąpienia, tutaj pani Tomaszewskiej, nie pomyliłem, tak? Nie wynika, jakoby to ten program był nakierowany również na wyroby medyczne, bo my tutaj jest wzmianka, że są to wyroby diagnostyczne i pod tymi wyrobami diagnostycznymi kryją się wyroby medyczne, ale zarówno regulamin, jak i dzisiejsze wystąpienia państwa właściwie mówią tylko o lekach. I teraz czy wyrób medyczny, proszę powiedzieć tak lub nie, czy wyrób medyczny również wpisuje się w ten program i czy może zostać dofinansowany? Oczywiście wyrób medyczny taki, który będzie wyrobem diagnostycznym i będzie nakierowany również na diagnostykę raka, powiedzmy nowotworową, nazwijmy to, czy też w onkologii.
Oczywiście. To ja pozwolę sobie zacytować tak punkt 1, 3, 4, 1, gdzie mamy jasno, że przedmiotem projektu jest opracowanie innowacyjnego produktu lub technologii z obszaru, produkty lecznicze i wyroby diagnostyczne. Więc to jest zapis regulaminowy, jak najbardziej wyroby diagnostyczne.
Czyli pod wyrobem diagnostycznym rozumiem, że to jest wyrób medyczny, bo dyrektywa właściwie mówi o tym, że to są wyroby medyczne, ale to już jest, czyli rozumiem, że tak.
Rozumiemy wyrób medyczny stosowany do celów diagnostycznych. Oczywiście, no tak.
Natomiast w załączniku numer 1 zupełnie nie ma mowy o wyrobach diagnostycznych, tylko jest wszystko mowa o lekach.
Mhm.
Jest jakaś wzmianka wcześniej o tym, że ten załącznik może zostać zmieniony, ale trzeba to uzasadnić.
Załącznik numer 1 mówi o badaniach klinicznych. On klasyfikuje badania kliniczne. Bo jakby no, tu nie chodzi o to, że my ograniczamy tylko do leków.
No, odnosi się do badań przemysłowych, bo tak szczerze mówiąc, cały program jest podobny do programu Poigowskiego 1441 czy też tego typu programów, ponieważ tam jest ta faza A, w której są badania przemysłowe, są prace rozwojowe, wpisują się w tę fazę A i faza B jest to przygotowanie do wdrożenia, tak? Bo powiedzmy w Poigowskich 1441 to jest już wdrożenie. Natomiast w tym przypadku, bo ja nie do końca rozumiem, jak tutaj leki wpisują się w tę fazę A.
Bo tam jest, to są badania przemysłowe, czyli tam raczej to mi wygląda na to, że to powinno być jakieś urządzenie, które jest poddawane jakimś badaniom, modyfikacji.
Nie no, testy pan może być diagnostyczne.
Tak? Proszę?
Testy diagnostyczne.
Mhm.
To badania przemysłowe są właśnie częścią fazy A, tej fazy badawczej. Tu jest trochę może inny podział, tak? Faza A obejmuje badania przemysłowe i prace rozwojowe. Faza B to jest tylko i wyłącznie przygotowanie do wdrożenia. Taki podział jest, jeżeli chodzi o rozdzielenie tych dwóch części realizacji projektu.
Proszę? Rozumiem.
Proces jest według definicji, którą przytaczałam.
Zgodnie z definicją z rozporządzenia.
No tak, z tym, że no tak... Okej. Z tym, że rozumiem, że możemy również do tego podchodzić, do tego programu z wyrobami medycznymi jak najbardziej, tak?
Wyrobami diagnostycznymi, dokładnie tak.
Okej.
Wszystko tutaj w regulaminie, jakby ten punkt 2.4, a czym są badania przemysłowe zgodnie z definicją ustawy o zasadach finansowania i czym są prace rozwojowe. Więc to jest dookreślone. To wszystko, co ja wymieniałam za koleją, co wchodzi.
Aha.
Tak, i to
Jeszcze tutaj miałbym pytanie do pana profesora, jeśli można, o platformę, ponieważ tak jak pan profesor był uprzejmy zauważyć, że w tej chwili pojawiło się wielu członków, a natomiast wspominał pan o tym, że kandydatów na członków, tak?
Kandydatów na członków. Ale platforma jest otwarta, tak spokojnie.
Natomiast, <laughs> rozumiem, natomiast tam wiem, nie wiem, czy tutaj dobrze zapisałem sobie, że we wrześniu będzie posiedzenie Komitetu Platformy.
Taki był plan, ale ja w tej chwili zwrócę się do członków Platformy z prośbą, żeby może rozważyć jeszcze przyspieszone jakieś rozstrzygnięcie tych, którzy w międzyczasie się zgłosili do nas.
Mhm.
Bo sytuacja tak się trochę niefortunnie złożyła, tak się potoczyła, że sponsor sekretariatu zrezygnował, sekretariat przestał sprawnie działać, a tu równocześnie się ta historia pojawiła, ale my na pewno, mogę panu zapewnić, nie będziemy doprowadzali do sytuacji sztucznej, w której ktoś marzy o tym, żeby zostać członkiem Platformy i nie będzie miał szansy, żeby tak się stało. Więc w najbliższym czasie ja szybciutko postaram się ze wszystkimi, w ciągu tych dni, no może jutro nawet, roześlę do członków Platformy, co zrobić, w jaki sposób przyjąć te osoby, które się nagle ujawniły, że są zainteresowane członkostwem w Polskiej Platformie Technologicznej Medycyna Innowacyjna.
Rozumiem.
I to umieścimy na stronach internetowych Platformy i będzie to wszystko jasne, otwarte, transparentne, nie będzie najmniejszego problemu. Ja mogę panu powiedzieć, co się szykuje. Szykuje się wpisowe, niewysokie, ale symboliczne choćby po to, żeby przestała to być działalność społeczna. Bo proszę państwa, od 2005 roku to byli tacy w zasadzie społecznicy, którzy to robili. To trzeba z tym skończyć. Jest szansa, że przy okazji Innomedu ta platforma stała się rzeczywistym takim forum do działań na styku firmy, medycyna innowacyjna.
I chcę z tego skorzystać. Więc tego typu historię będę chciał przedyskutować z kolegami, ale jednego może pan być pewny, że nie będzie pan ograniczany w sztuczny sposób w byciu członkiem Polskiej Platformy Technologii Medycyny Medycyny.
Aha, czyli że rozumiem, ponieważ z regulaminu nie do końca też wynikało, że to jest, że musimy być członkiem platformy, a żeby być w tym startować, to jest zapisane, tak?
Nie, to jest napisane w regulaminie. Od początku.
Czyli od początku, ale jeśli teraz dwie firmy są w konsorcjum, jest jedna placówka naukowa i dwie firmy są, którym jedna jest członkiem platformy, to jest wszystko okej, tak?
Wystarczy.
No, dziękuję bardzo.
Tak, to jest wystarczające zgodnie z zapisami regulaminu.
Jeszcze coś mamy jakieś? Proszę.